Witam ponownie, panowie. Lato to dość ciekawy stylizacyjnie okres. Z jednej strony nosimy mniej ciuchów, mogłoby się wydawać, że mamy mniej możliwości pokazania, że mamy styl i klasę. Z drugiej strony mamy możliwość wyciągnięcia, odkurzenia akcesoriów, których normalnie nie nosimy, a które powalają, zabijają, które mogą pokazać, że adaptujemy się szybciej i lepiej niż inni. Tak więc, czego może brakować przystojnemu, zadowolonemu z życia człowiekowi mającemu świetnie dopasowaną koszulę, nowy zegarek do szczęścia. Zgadza się. Pary zabójczych okularów przeciwsłonecznych. Sprawa nie jest jednak taka prosta. Jak wejdziemy do sklepu, widzimy trzydzieści, czterdzieści czy też pięćdziesiąt różnych par, różne kolory. Widzimy również panią ekspedientkę, która bardzo chce pomóc, ale rzadko wie jak. jak. Z drugiej strony w internecie masa informacji na temat, jak dobrać kształt okularów do kształtu głowy, które osobiście uważam, że w ogóle nie pomagają. Tak więc, na co zwrócić uwagę i jak wybrać te właściwe? Kwestia pierwsza, być może najtrudniejsza. Okulary przeciwsłoneczne zostały stworzone po to, aby nas chronić. I one ciągle taką funkcję mają spełniać. Tak więc, jeżeli kupujemy okulary, wszystkie droższe na pewno to mają, te tańsze niekoniecznie, dlatego musicie sprawdzić. Musicie mieć filtr U V czterysta. Musicie, to nie jest opcja. Inaczej możecie uszkodzić sobie wzrok. Druga kwestia jest to filtr polaryzacyjny. Część okularów go ma, część nie ma. Za pomocą filtru polaryzacyjnego okulary będą pochłaniać pewien rodzaj światła, który może być dla nas drażniący, przez co one mogą zwiększać nasz komfort, co się może przydać przykładowo w czasie jazdy. Kwestia kształtów oprawki. Z okularami jest tak samo jak ze wszystkim innym. Z koszulami, z garniturami czy z butami. Jest wiele, wiele rodzajów. Niemniej jednak, jeżeli kupujemy swoją pierwszą koszulę, nie kupujemy koszuli w kwiatki. Nie kupujemy koszuli w dziwne wzorki. Staramy się znaleźć i kupić taką, która jest najbardziej uniwersalna, najbardziej klasyczna, która spisze się w jak największej ilości sytuacji. To samo się dotyczy, jeżeli kupujemy swoją pierwszą parę okularów przeciwsłonecznych. Kupujmy te, które wiemy, że są stylowe, ponadczasowe, uniwersalne, w których wiemy, że będziemy wyglądać dobrze w większości sytuacji. I chodzi, jeżeli chodzi o kształt oprawki, są trzy, nie pięć, nie dziesięć, trzy kształty, które są wyjątkowo stylowe, klasyczne, które są ikoną okularów przeciwsłonecznych i będą wyglądać rewelacyjnie na większości naszych twarzy. Typ pierwszy. Lata czterdzieste ubiegłego stulecia. Piloci desperacko poszukują ochrony przed światłem, czegoś, co zagwarantuje dobrą widoczność w chmurach, czegoś, co zagwarantuje dobrą widoczność w czasie walki. O czym mowa? Oczywiście, że o okularach typu Aviators. Marzenie niejednego chłopca. Każdy rozpoznaje ich kształt, charakteryzują się podwójnym mostkiem oraz regulowanym noskiem. Nic dodać, nic ująć.
Rodzaj drugi. Stworzone w latach sześćdziesiątych, noszone przez takie gwiazdy jak Bob Dylan, czy chociażby amerykański prezydent J F K. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, zrobione z plastiku Wayfarers. Podobnież okulary, które sprzedały się w największej ilości egzemplarzy na całym świecie. Czy to prawda, czy nie, nie wiem. Wiem natomiast, że są szalenie zabójcze i toczą nieprzerwany bój z awiatorsami o status największej, największej legendy. Rodzaj trzeci. Okulary zaprojektowane w latach pięćdziesiątych i wtedy stanowiły połowę całej sprzedaży. Naśladują sposób, w jaki układają się brwi. O czym mowa? O Clubmasters. Niezwykle charakterystyczne. Na górze stworzone z plastiku, na dole z metalu. Bardzo stylowe. Panowie, jeżeli idziecie kupić okulary, z całego serca polecam celowanie w te trzy typy. To nie znaczy, że nie możecie wyglądać dobrze w innych. To znaczy, że większość z nas będzie wyglądała zabójczo dokładnie w tych trzech. Również polecam posiadanie kilku sztuk. Na różne okazje, różne kształty, różne kolory. Kwestia ceny. Nie ma co ukrywać, że jest różnica w jakości i finezji wykończenia pomiędzy okularami za pięćdziesiąt złotych a za pięćset. Niemniej jednak często ta różnica nie będzie tak duża, jaka mogłaby wynikać z różnicy w cenie. Tym samym powiedział, że jeżeli obydwie pary okularów mają test U V czterysta, te za pięćdziesiąt nie rozpadają się w ręce, niektóre się rozpadają, trzeba jednak uważać, nie rozpadają się w ręce, a wy nie macie pięciuset złotych do wydania na okulary, weźcie te za pięćdziesiąt. Miło jest nosić na nosie Ray-Bany, Gucci czy Armani, z drugiej strony nie będzie wam szkoda, jak je zgubicie. Kwestia rozmiaru. Generalnie łatwiej jest dobrać rozmiar okularów przeciwsłonecznych niż rozmiar okularów korekcyjnych. Nie musimy mieć takiej samej precyzji. Podstawowa zasada i najważniejsza jest taka, że okulary przeciwsłoneczne mają być szerokości głowy. Dokładnie tak, nie węższe i nie za szerokie. Bardzo często w sklepach wszystkie typy okularów będziecie mieli w dwóch rozmiarach. Mniejszych, które będą średnią przewidzianą przez producenta szerokością głowy damskiej i te większe średnią szerokości głowy męskiej. Tak więc uważajcie, żeby nie kupić okularów rozmiarów damskiego. Podsumowując, jak wychodzicie z domu, warto mieć przy sobie parę zabójczych okularów przeciwsłonecznych. Jakiego będą typu, decyzja należy do Was. Ja gorąco polecam posiadanie kilku par awiatorów, wayfarersów czy clubmasterów, czyli stylowych kształtów. Dodatkowo polecam generalnie posiadanie kilku par. I jeszcze jedno. Nie kupujcie okularów przeciwsłonecznych tylko dlatego, że wam mama, wujek czy ekspedientka mówi, że dobrze wyglądacie. Wy się macie czuć w nich zabójczo. Jak będziecie czuć się w nich zabójczo, to choćby były różowe, żółte gwiazdki, dziewczyny będą się za wami oglądać. Panowie, subskrybujcie kanał, a tymczasem pozdrawiam.